W dniu dwudziestego trzeciego grudnia dwa tysiące piętnastego roku spółka podpisała umowę inwestycyjną z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie dotyczącą wypłaty środków na wykonanie zadania pod tytułem Modernizacja źródła ciepła wraz ze zmianą technologii basenowej na Pływalni Miejskiej w Legionowie przy ulicy Królowej Jadwigi jedenaście. Przebudowa basenu obejmuje dwa etapy. Pierwszy etap to modernizacja źródła ciepła, obejmujący wdrożenie systemu pomp ciepła. Drugi etap to zmiana technologii basenowej, obejmujący zamknięcie obiegu wody basenowej wraz z wymianą filtrów. Inwestycja jest prowadzona w formie finansuj, projektuj, buduj, co pozwoli spółce wykonać bardzo ważne dla funkcjonowania pływalni prace bez podnoszenia nadmiernych nakładów finansowych. Zrealizowanie inwestycji spowoduje znaczne obniżenie kosztów zakupu energii cieplnej niezbędnej do utrzymania odpowiedniej temperatury wody w basenie, jak i również pozwoli na oszczędności w zakresie kosztów zużycia wody i odprowadzania ścieków. Zaoszczędzone środki w kwocie około sto trzydzieści tysięcy rocznie pozwolą na spłatę zaciągniętych na ten cel zobowiązań. Planowany termin zakończenia inwestycji to trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące szesnastego rok. Razem z modernizacją źródła ciepła i zmianą technologii basenowej zostanie zainstalowany system umożliwiający zdalne zarządzanie i monitorowanie pracy urządzeń w celu maksymalizacji efektów ekonomicznych i ekologicznych przedsięwzięcia. Inwestycja realizowana jest przez firmę Hydrochem D G E S A z siedzibą w Warszawie, wybraną w drodze przetargu nieograniczonego. Łączna kwota udzielonej pożyczki wynosi jeden milion sześćdziesiąt osiem tysięcy trzysta pięćdziesiąt sześć złotych, natomiast koszty całej inwestycji to jeden milion trzysta dwadzieścia osiem tysięcy czterysta.
Prawdopodobnie pójdzie na ten wymiennik dodatkowy.